Z dziejów starożytnego Rzymu. Historia Wirginii. Dzieje się to w Rzymie czterysta czterdziestego dziewiątego roku przed naszą erą. Wirginia, córka centuriona, wchodząca w dorosłe życie, planuje swój ślub z ukochanym Lucjuszem Idyliuszem. Na drodze zakochanych staje decemwir, pierwszy sędzia Rzymu, Appiusz Klaudiusz, który za wszelką cenę pragnie posiąść Wirginię. Appiusz, nadużywając powierzonej mu władzy, organizuje zasadzkę. Jego zausznik Marek Klaudiusz ma stwierdzić, że Wirginia jest niewolnicą zbiegłą z jego majątku, a Wirginiusz tylko udaje jej ojca. Po sfingowanym procesie Wirginia jako niewolnica ma zostać wydana Markowi Klaudiuszowi, a w jego domu czekać ma na ofiarę Appiusz, bezkarny władca Rzymu.